Jeffrey Poland.
Ile tu jest zakładników, co trzeba robić i jak ich bronić?
Dwóch.
Dobra.
Dwóch, no widzisz, jak geju go odwiązuje, to wtedy możesz podejść, a jak nie, to idziesz na ich spawna tak, żeby go nie doniósł. Masz dwóch. Masz dwóch.
Dobra, ja idę z gejem, idziemy sobie loda robić nawzajem.
Gdzie jesteś, Bąbel? Ci pokażę.
<laughs>
To miłej zabawy.
Pierdolę.
Chodzi? Ładnie. Czekaj, palę go. Palę.
Pierwszy flash.
Sorry.
Nie przepraszaj.
O, AWP.
Ej, dwóch wychyla. Awka i ten close.
Lewo, prawo.
No, ja i zalewam tego, dobra.
Dobra, nie.
Nie, mam inny pomysł na tę lodę, trzymaj.
No ja nie mam nawet na Kevlara, <laughs> kurwa.
A na chuj ci kurwa Kevlar na łupie do chuja! Za 12 sekunda. Kurwa mać. W ogóle ja teraz tak mam tego Mirage'a i tak coś mi zaczyna jebać w tym domu. Zapomniałem, że sobie kurwa ziemniaki gotuję od 2 godzin.
Jeffrey i policja to wspaniała koalicja.
Tego się nie sprawdza. A jednak kurwa, patrz kurwa.
<laughs> Mi się zawsze musisz pierdolić na odcinek, nie? Jaskier? Cześć.
Gdzie byłeś, towarzyszu?
Oni czasami w przód.
Zamknij mordę ludzka kurwo.
O kurwa, się przestraszyłem, ja pierdolę.
<laughs>
Co to było?
A.
A wy to chodźcie się postrzelać tu. Par City.
What the fuck are you talking about?
Jego
Grę to kurwa AWP to już nie.
A.
Nie, apsy.
A też coś się na mnie.
No nie wierzę, no on był pierwszy jak? Dobra, muszę zagrać spokojnie, bo puszy jak zjeb. Dlatego idę spuszować.
Podniesiesz po mnie, spoko.
Ej, banan kurwa.
Ale na widzie też rzucili granat.
<laughs> Second mid.
Nie skitraj się. Znaczy, no nie aż tak, tak żebyś mógł mi pomóc. Kaba info, co u ciebie?
No ja stoję przy domku i mam dwóch.
U mnie piździ za oknem, a u ciebie? Po headzie jest kurwa Aeron, no mój Nemezis kurwa jebany.